Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Grand Jet. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, do przejścia do sekcji komentarzy, do podzielania się swoimi opiniami na temat dzisiejszego materiału, do zostawienia łapki w górę lub w dół, jeżeli się spodobało lub nie. Zaczynamy. Dzisiejszej nocy doszło do naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej przez Federację Rosyjską. Prowokacja była częścią zmasowanego ataku na Ukrainę. Podczas tego ataku, którego przebieg właśnie widzicie na ekranie, kilkadziesiąt rosyjskich dronów przekroczyło polską granicę. Na tę prowokację wojsko polskie odpowiedziało szybko i zdecydowanie. Otworzyło do dronów ogień. Przypomnę tylko, że premier Donald Tusk ogłosił, że w nocy z czwartku na piątek zostanie zamknięta granica z Białorusią, w tym wszystkie przejścia kolejowe. To reakcja na coraz bardziej napiętą sytuację związaną z ćwiczeniami wojskowymi Zapad, czyli wspólnymi ćwiczeniami wojsk białoruskich i rosyjskich. Mówi się o trzydziestu tysiącach żołnierzy, którzy mają ćwiczyć symulację wojny z NATO. Białoruskie M S Z zareagowało nerwowo. Cytuję. Bezprawne kroki podjęte przez jedno państwo w istocie dotykają całej granicy Unii Europejskiej z Białorusią, powodując poważne trudności w normalnym międzynarodowym ruchu osób i towarów. A dalej? Jest to oczywiste nadużycie położenia geograficznego, swoista prywatyzacja granic Unii Europejskiej i Euroazjatyckiej Unii Gospodarczej Zachodu i Wschodu. Trudno nie zauważyć, że Białoruś jest państwem, która jest elementem rosyjskiej układanki wojny hybrydowej z Zachodem, a ma czelność pouczać nas, że to my wykorzystujemy swoją przewagę geograficzną. Absurd goni absurd. Sytuacja pomiędzy Polską a Białorusią jest już napięta od dawna, konkretnie od rozpoczęcia wojny hybrydowej na naszej wschodniej granicy i od przerzucania nam migrantów. Aczkolwiek do tego wszystkiego doszły jeszcze nowe elementy. Niedawno w Mińsku zatrzymano polskiego obywatela, karmelitę Grzegorza Gawła pod zarzutem szpiegostwa. Wracając jednak do wydarzeń z dzisiejszej nocy, dowództwo operacyjne rodzajów sił zbrojnych wydało komunikat. Uwaga! W trakcie dzisiejszego ataku Federacji Rosyjskiej wykonującej uderzenie na obiekty znajdujące się na terytorium Ukrainy, nasza przestrzeń powietrzna została wielokrotnie naruszona przez obiekty typu dron. Trwa operacja, której celem jest identyfikacja i neutralizacja obiektów. Na polecenie dowódcy operacyjnego R S Z zostało użyte uzbrojenie i trwają czynności służb mające na celu odnalezienie zestrzelonych obiektów. Podkreślamy, że cały czas trwa operacja wojska i apelujemy o pozostanie w domach. Najbardziej zagrożonymi regionami są województwo podlaskie, mazowieckie i lubelskie. Dowództwo operacyjne R S Z monitoruje bieżącą sytuację, a podległe siły i środki pozostają w pełnej gotowości do natychmiastowej reakcji. I to trzeba podkreślić, operacja trwa, a komunikat jest jednoznaczny. Nie ma już mowy o niezidentyfikowanych obiektach czy o podejrzeniach. Jest jasny komunikat. Rosyjskie drony wtargnęły w polską przestrzeń powietrzną. Warto przypomnieć jednak, że to nie pierwsza taka sytuacja, chociaż na taką skalę to prawdziwy debiut.
Ale incydenty były wcześniej. Zaledwie trzy tygodnie temu pod Osinami spadł rosyjski dron z materiałami wybuchowymi. W dwa tysiące dwudziestym drugim natomiast spadła rakieta, która spowodowała śmierć dwóch osób. W porównaniu z dzisiejszym wtargnięciem kilkudziesięciu dronów, tamte wydarzenia wyglądały jak ostrzeżenie. Teraz mamy prawdziwą eskalację. Jest też dobra informacja. Armia zareagowała szybko i skutecznie. Ale nie tylko armia. Już od samego rana można było zauważyć polityczną mobilizację. O szóstej trzydzieści spotkali się Karol Nawrocki i Donald Tusk. Niedługo potem doszło do nadzwyczajnego posiedzenia Rady Ministrów, w którym uczestniczył szef Sztabu Generalnego, generał Władysław Kukuła. To pokazuje, że tym razem nie było miejsca na polityczne przepychanki. Było działanie od samego początku. A oto fragment posiedzenia Rady Ministrów.
Znacie Państwo obraz zdarzeń z ostatnich kilku godzin, z tej dramatycznej nocy na polskim niebie. Zwołałem w związku z tym nadzwyczajne posiedzenie rządu. W pierwszej części naszego posiedzenia wezmą udział w celu udzielenia precyzyjnych informacji panowie generałowie. Serdecznie, serdecznie witam. Dzisiaj w nocy doszło do naruszenia przestrzeni powietrznej, polskiej przestrzeni powietrznej przez dużą liczbę rosyjskich dronów. Te drony, które stanowiły bezpośrednie zagrożenie, zostały zestrzelone. Proszę pana generała Kukułę, szefa Sztabu Generalnego, o przekazanie słów uznania dla pilotów, którzy uczestniczyli w tej akcji. Procedury zadziałały, proces decyzyjny był bez zarzutu. Zagrożenie zostało wyeliminowane dzięki zdecydowanej postawie dowódców, naszych żołnierzy, pilotów i także sojuszników. Bardzo za to dziękuję. Mamy do czynienia najprawdopodobniej z prowokacją na dużą skalę, ale równocześnie jesteśmy w konsultacjach z naszymi sojusznikami. Jestem w stałym kontakcie z sekretarzem generalnym NATO, tak aby przez najbliższych kilka godzin, dni i w dalszej przyszłości równie skutecznie jak dzisiaj w nocy działać w przypadku tego typu zagrożenia. Jest to pierwszy przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów nad terytorium państwa NATO i dlatego wszyscy nasi sojusznicy sytuację traktują bardzo poważnie. Nie odnotowaliśmy żadnych ofiar.
Oczywiście trwają poszukiwania szczątków zestrzelonych dronów. Powoli otwieramy lotniska. Zamknięcie lotnisk nie było spowodowane zagrożeniem atakiem na lotniska, ale było wymuszone sytuacją ze względu na potrzeby operacyjne naszych lotników. W tej chwili te lotniska są systematycznie otwierane. Wiadomo, będą pewnie jakieś kłopoty, perturbacje związane z opóźnieniami, ale na pewno wszyscy Państwo dobrze rozumiecie potrzebę tego typu działania. Jestem też w stałym kontakcie oczywiście z naszymi wojskowymi, z panem prezydentem. Od wielu godzin rozmawiamy i oceniamy skutki tego, tych dramatycznych zdarzeń. Oceniamy także przyszłe potrzeby. Ta sytuacja pokazuje, jak bardzo istotne są nie tylko inwestycje, ale także pełna koordynacja działań, proste procedury, tak aby w wypadku zagrożenia działać w sposób adekwatny i zdecydowany. Te procedury zadziałały. Bardzo, bardzo dziękuję też dowódcom. Kiedy byłem dzisiaj w nocy w dowództwie operacyjnym, z najwyższym uznaniem śledziłem niezwykle profesjonalne działanie naszych żołnierzy, ich dowódców, a także wszystkich służb cywilnych, które od samego początku uczestniczą w, w tej akcji. Ona trwa nadal. Mówię o poszukiwaniu szczątków i ewentualnej identyfikacji mm, jakichś no, zdarzeń typu zniszczenia infrastruktury. Na razie, jak powiedziałem, nie mamy na szczęście żadnej informacji o ewentualnych ofiarach. Trwają konsultacje z sojusznikami. Chcę podkreślić z całą mocą, że współpraca pomiędzy instytucjami jest wzorowa. Jestem w stałym kontakcie. Mieliśmy już dwa spotkania dzisiaj w nocy z, także z panem prezydentem. Za chwilę będę rozmawiał też z marszałkiem Sejmu. Jest rzeczą bardzo ważną, aby w chwilach takiej próby wszystkie instytucje działały jak jedna pięść. I muszę państwa zapewnić tutaj z pełnym przekonaniem, że wszystkie te instytucje zdają swój egzamin. Ważna lekcja dla nas wszystkich. Jesteśmy gotowi, aby odeprzeć tego typu prowokacje i ataki. Jesteśmy dobrze przygotowani, a sytuacja jest poważna i dzisiaj już nikt nie może mieć wątpliwości, że musimy się przygotowywać na różne scenariusze. Na, w tej chwili mogę powiedzieć, że ten pierwszy egzamin nasze wojsko, nasi sojusznicy, też procedury, które są przygotowane na taką ewentualność, tak, że ten egzamin został, został zdany i że procedury, te plany na taki wypadek przygotowywane działają.
Nie ma powodu do paniki. Życie będzie, będzie się toczyło normalnie. Będziemy informować obywateli o wszystkich zdarzeniach, tak aby no, była pełna jasność co do tego, co się dzieje na polskim niebie, na, na polskiej granicy, ale w tej chwili nie ma powodu, aby, aby wprowadzać jakieś restrykcje, które utrudniłyby życie codzienne obywateli. Jeśli będzie taka potrzeba, będziemy oczywiście na bieżąco komunikować. I bardzo dziękuję za taką szybką i bardzo precyzyjną komunikację przygotowaną przez wojskowych. To jest, to jest gwarancją też rzetelności informacyjnej. Zwracam się do wszystkich bez wyjątku, do wszystkich polityków, dziennikarzy, komentatorów, aby byli bardzo wrażliwi na próby dezinformacji i wrogiej propagandy. Od pierwszych minut tego ataku czy tej prowokacji Rosjanie są bardzo aktywni w sieci i dezinformacja, fałszywe informacje, próby siania paniki będą nam na pewno towarzyszyły. I tutaj musimy też wszyscy zdać egzamin z takiej no, obywatelskiej i politycznej odpowiedzialności. Nie możemy w żadnym wypadku ulegać tego typu, tego typu informacyjnym atakom hybrydowym i, i, i dezinformacji. Dlatego proszę polegać na oficjalnych komunikatach, przede wszystkim komunikowanych przez Wojsko Polskie. Ustaliliśmy z panem prezydentem, że będziemy te polityczne komunikaty formułowali wspólnie, wspólnie także z naszymi współpracownikami. O szóstej trzydzieści odbyło się właśnie kolejne moje spotkanie z prezydentem. Teraz mamy posiedzenie rządu. Będziemy dzisiaj cały dzień oczywiście tutaj w, w pracy, żeby jako rząd, żeby reagować na wszystkie ewentualne i niespodziewane sytuacje. Chociaż, tak jak powiedziałem, w tej chwili sytuacja wydaje się być pod kontrolą.
Oczywiście można zadać pytanie, czy ta reakcja wystarczy. Rosja wyraźnie testuje, jak szybko reagujemy i czy NATO traktuje takie incydenty poważnie. Widać, że to nie przypadkowe zboczenie z kursu. Kilkadziesiąt dronów to próba sprawdzenia naszej obrony, procedur i cierpliwości. Można też się spodziewać rosyjskiej dezinformacji w mediach. To znaczy, że drony przekroczyły granicę przypadkiem, to znaczy, że to wina Ukrainy, albo że to w ogóle Polska wymyśliła ten incydent. Standardowy zestaw tłumaczeń, którego już nikt nie traktuje poważnie. Chociaż, czy ktoś w ogóle traktował go poważnie? Ale sam fakt, że do tego doszło, pokazuje, że zagrożenie nie jest teoretyczne. To nie jest tak, że wojna jest gdzieś tam daleko. Jej elementy pojawiają się już tutaj, u nas. Co do wypowiedzi Donalda Tuska, bardzo podobało mi się, jak powiedział o tym, że dzisiaj wszystkie stanowiska w państwie, jak prezydent, e, wszystkie instytucje w państwie, jak prezydent, premier, e, marszałek, byli dzisiaj jak jedna pięść. I to jest wspaniałe. To jest wspaniałe, że w takich sytuacjach ci ludzie potrafią współpracować. Myślę, że to jest realny test ich, e, ich kohabitacji, ich współpracy. Jest już ponad miesiąc Prezydentury Karola Nawrockiego i mieliśmy na świeżo tak naprawdę sytuację, w której mogliśmy sprawdzić, jak te instytucje ze sobą współpracują. Dzisiejsza sytuacja po- pokazała, że te instytucje, prezydent, premier, e, marszałek, wojsko potrafiły ze sobą współpracować w sytuacji kryzysowej. Naprawdę jest to dobry sygnał dla Polski. Niestety są też negatywne aspekty tej wypowiedzi. Jeżeli ktoś mi mówi, a tym bardziej polityk, że zagrożenia już nie ma, że wszystko jest dobrze i podkreśla to wielokrotnie, no to mi się zapala czerwona lampka w głowie, że jednak coś może się wydarzyć. Więc musimy być czujni i nie ufać tylko słowom polityków, że wszystko będzie dobrze.